Za nami gala XTB KSW 92. Kolejna legenda pożegnała się z organizacją, ale Mateusz Borek ciągle w klatce i nie zamierza z niej wychodzić. Dzień dobry, panie Mateuszu. Jak się podobało w Gorzowie Wielkopolskim? Bo obiekt nowy, trzeba powiedzieć, że ma dopiero kilka miesięcy. Pierwszy raz zawitała tutaj organizacja KSW, ale taki klimatyczny, kubatura też odpowiednia jak na to miejsce. Wydaje się, że chyba kolejne miejsce na mapie organizacji KSW, które będzie odwiedzane regularniej.
Tak, bardzo fajna hala, komplet publiczności, ponad 5000 kibiców. Wydaje mi się, że fajna odległość od Poznania, od Szczecina, gdzie jednak sporo fighterów z tych miejsc pochodzi, trenuje. Także tutaj prawdopodobnie Federacja KSW będzie regularnie wracać. Oduczyłem się tego słowa wielkopolskie. Ponoć od miesiąca już to nie funkcjonuje, tylko jest po prostu Gorzów. I też zwracali tutaj ludzie uwagę stąd, żeby nie używać Gorzów Wielkopolski, tylko just Gorzów.
Jak ze Stargardem.
<laughs> Tak, dokładnie.
Był Stargard Szczeciński, teraz jest tylko Stargard. Ciekawostkowo, ciekawostkowo. No dobrze, przejdźmy do konkretów. Twój moment tej gali. Na co zwrócisz uwagę i co przychodzi ci pierwsze do głowy, jak myślisz XTB KSW 92 na kilka minut po zakończeniu tego wydarzenia? Pierwsza myśl.
Ja jestem sentymentalny, to zawsze pójdę w stronę sentymentów, wspomnień, tych walk, które gdzieś tam przeszły mi przed oczami, chociażby Irokeza z Arturem Kornikiem Sowińskim, kiedy tak naprawdę był blisko 3 lata mistrzem kategorii lekkiej Federacji KSW. Znamy się wiele lat, gdzieś tam byliśmy przy narodzinach jego gwiazdy i mieliśmy ten przywilej, żeby dzisiaj pożegnać Maćka Jewtuszkę w klatce Federacji KSW. Do tego też postanowił tą walką skończyć profesjonalną karierę Żeromski, który przecież walczy w tym sporcie zawodowym od 24 lat. No, to są zawsze takie sytuacje wzruszające, trudne, bo ja szczerze mówiąc pogadam z zawodnikiem w klatce, ale jednak gdzieś tam już mi się kotują takie myśli, jak on sobie poradzi po karierze, jak zaplanował życie po życiu, czy będzie potrafił żyć bez tej adrenaliny. Może w przypadku Irokeza to jest nawet nieuzasadnione, bo jednak ostatnią walkę stoczył na IFM-ie w 2021 roku, więc te 3 lata już musiał umieć żyć bez tego, więc chyba się trochę już przyzwyczaił. Teraz na nowo jeszcze na ten jeden projekt znowu obudził tygrysa, znowu potrenował, ale myślę, że on dosyć łagodnie przejdzie do tego innego życia. No i Michał, no ja za każdym razem się o tego Michała strasznie martwię. 31. walka. To jest facet, który No, nie ma takiej, powiedziałbym, takiego analitycznego podejścia, co mu się opłaca, co się nie opłaca. Nie dba o swój rekord, tylko zawsze szuka tych najtrudniejszych wyzwań. Wiadomo, że w takim idealnym świecie matchmakingu to powinno wyglądać tak, że Piotrek Kuberski, który jest, myślę, że wielkim talentem, ma swoje niezaprzeczalne atuty, za chwilę myślę, że dostanie walkę o pas mistrzowski, powinien się bić z młodymi, agresywnymi, głodnymi, tacy, którzy są na fali wznoszącej, którzy idą do góry, którzy chcą spełnić marzenia w Federacji KSW. A Michał prawdopodobnie miałby dzisiaj też taką możliwość, przywilej, żeby mieć wpływ na wybór rywala, żeby to był rywal trochę wolniejszy, trochę mniej agresywny, trochę po prostu słabszy, trochę już jakby też doświadczony przez los, przez te lata w klatce, ale to nie jest Materla. To nie jest Materla i to za każdym razem właśnie tak wygląda, że jak on wygrywa walkę z Radkiem Paczuskim, to myślę, że tam w głowie to się znowu urodziło 100 pomysłów. Dlatego była gdzieś kolejna droga do walki o pas, starcie z Pawlakiem i jeszcze raz sobie postanowił coś udowodnić. I myślę, że gdybyśmy temu Michałowi Materli postawili 5 zawodników, to z tej piątki wybrałby sobie najmocniejszego. Najmocniejszego, bo to jest Michał Materla. No on się po prostu urodził mistrzem i umrze mistrzem i zaczynał w tym sporcie gdzieś mentalnie jako mistrz i odejdzie z tego sportu jako mistrz i odejdzie na swoich zasadach dokładnie w tym momencie, w którym będzie chciał.
A nie masz wrażenia, że już wszyscy kibice i wszyscy eksperci oduczyli się w ogóle jakkolwiek doradzać Michałowi Materli? Bo ja mam wrażenie, że też narożnik chciałby zasugerować Michałowi, natomiast znając podejście Michała Materli do tego sportu, nikt nie rzuci tezy, że Michał powinien kończyć, bo i tak Michał skończy w momencie, w którym chce skończyć. Natomiast no jak Michał wchodzi do klatki, to każdy się zaczyna troszeczkę już coraz częściej obawiać, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj dostaliśmy odpowiedź, dlaczego być może pojawiają się takie obawy, a Michał cały czas wybiera tę drogę trochę męczennika, bo on lubi cierpieć w tej klatce. To jest trochę być może niepokojące z perspektywy widza, ale to jest jego wybór.
No ale myślisz, że to jest w ogóle możliwe, żeby ludzie, którzy z nim tyle lat są w tym sporcie, trenują go, ale przede wszystkim myślę, że kochają go jak brata z sali, jak swojego frenda. To jest chyba tak jak kiedyś wielcy wojownicy na wojnie, że mają świadomość oficerowie, że za dużych szans może tutaj logicznie nie mamy, bo przewaga sił wroga jest zdecydowana, natomiast dopóki nie padniemy, to wierzymy, że coś się wydarzy i wspieramy jakby w pełni tego swojego wodza i tego swojego wojownika. Ale dzisiaj myślę, że też takie bardzo znaczące, znamienne zachowanie Karola Habrosa, jednego z trenerów Michała Materli, który po prostu podszedł do sędziego Bosackiego i podziękował za taką, a nie inną reakcję, za zatrzymanie tej walki. Po prostu no, znamy Michała. On sam z siebie by się nie poddał. On by padł, ale by się nie poddał.
No to jest takie i trochę smutne, bo dla mnie to jest mega nostalgiczne i każdy podchodzi z dużym sentymentem do Michała Materli i jego kolejnych występów. Natomiast ja szczerze powiedziawszy, oglądając kolejne pojedynki Michała Materli, to tylko modlę się w środku, aby stracił jak najmniej zdrowia i aby nic złego się nie wydarzyło, bo dzisiaj trochę tego zdrowia jednak stracił.
No ale wiesz, ale przystępował do walki z Radkiem, to też w zasadzie jak rozmawialiśmy o tej walce, to martwiliśmy się o zdrowie Michała, bo wiedzieliśmy, że naprzeciw stoi ktoś młody, agresywny, kto będzie chciał mu zabrać rekord. Jednak życie napisało inny scenariusz, prawda?
No ale też nie możemy zapominać, że znajdował się w kryzysach w tym pojedynku.
No tak, oczywiście. No, natomiast no, to jest Michał Materla. Ale pamiętasz, był kiedyś taki pięściarz Arturo Gatti, chyba kończył z rekordem 51-13 i czy był w swoim prime i toczył ten trzy walki z Wardem, czy już później w zasadzie częściej przegrywał niż wygrywał, to za każdym razem wyprzedawał halę i ludzie przychodzili, bo chcieli gdzieś tam cały czas oglądać tego wielkiego wojownika, który się nie poddawał do samego końca. I taki będzie Materla. Ale myślę, że też dzisiaj tę galę zapamiętam po pierwsze na kunszt Kuby Wikłacza, bo to jest kunszt. Ten chłopak naprawdę w tym sporcie albo umie wszystko, albo prawie wszystko. No i druga sprawa, która na pewno zwróciła moją uwagę, to atakuje ta młodzież. No, młodzież jest dzisiaj fajna, młodzież jest mocna. Mam na myśli przede wszystkim Szczepaniaka, Zalewskiego. Oni myślę, że się pokazali tutaj z bardzo dobrej strony i Zdrawkowicz.
I Zdrawkowicz.
Szkoda tej kontuzji chyba, tak? Kamila Szkaradka, bo tam było ewidentne skrzywienie i w zasadzie już w tej pierwszej rundzie widać było, że coś jest nie tak jednak z tą prawą ręką.
Nie wiem, czy coś trzeba tutaj dodawać. Wydaje mi się, że najważniejsze akcenty tej gali zostały poruszone. My z wielką niecierpliwością czekamy na to, co wydarzy się w Paryżu, chociaż ta gala już oparta głównie na francuski rynek, bo niektórzy pewnie oczekiwali, że będzie to coś wielkiego jak nowy rynek, natomiast jest coś wielkiego, ale pewnie nie ze specyfiką pod polskiego kibica.
No ale wiesz, no ale pamiętasz, była gala jedna czy dwie w Polsce w UFC i też to była gala sformatowana ewidentnie pod rynek polski, gdzie UFC praktycznie posłało do boju wszystkie polskie siły swojej federacji. To też trudno, żeby w Czechach nie walczyły gwiazdy czeskie, skoro dzisiaj KSW stało się organizacją międzynarodową, skoro robi 12 czy 14 gal w roku i ma szansę dzięki tej liczbie gal też budować rankingi, budować poszczególne kategorie, więc wydaje mi się, że naturalne jednak, że mamy tylu Francuzów na karcie, ale będą też Polacy. A im bliżej tej gali, to powiem Ci, że tak zastanawiam się nad walką Mariana Ziółkowskiego z Varelą. Pewnie będzie jeszcze czas, miejsce, zwłaszcza w Twoim oktagonie, żebyście pogadali i rozkminili tę walkę, rozłożyli ją na czynniki pierwsze, ale dzisiaj myślę, że to nie będzie łatwa walka dla Mariana.
Do czego jest bliżej? Do walki Tomka Adamka z Mamedem Chalidowem, czy do walki Tomka Adamka z Jankiem Błachowiczem?
Wiesz co, no myślę, że tak się trochę się tak to wszystko niepotrzebnie rozlało. Sądzę, że Tomek w ogóle nie miał takich intencji, jakie zostały odebrane przez wielu dziennikarzy i zawodników, bo tam widzę, że nawet niektórzy zawodnicy MMA no idą moim zdaniem mocno za daleko, gdzieś tam określając go tak już w sposób taki nieprzyjemny, nieładny. Zaczęło się wszystko, no mimo wszystko od pytania Andrzeja Kostyry, takiego mocno nakierunkowującego, takiego mocno sugerującego, gdzie w zasadzie zawodnik tylko mówi tak, nie i potem się z tego bolduje lead i z tego się robi wypowiedź i zaczęła się zadyma. Wydaje mi się, że Tomek był bardzo wdzięczny Rafałowi Pasternakowi, że przekonał swoich wspólników do tego, żeby móc zawalczyć z Mamedem, bo chciał tej walki dla Federacji KSW, ale też chciałby być honorowy i się wywiązać z tego kontraktu, który podpisał z Fejmem. To prawdopodobnie było takie mocno niefortunne stwierdzenie o ustawieniu się w kolejce. Mamed zareagował z dystansem, z właściwym dla siebie poczuciem humoru. No bardziej po prostu chodziło o to, że nie jest w stanie zrobić takiej walki rewanżowej z Mamedem, jeśli ona się nie odbędzie na przykład w ramach Federacji Fame, tylko miałaby się po raz drugi odbyć na gali KSW, gdzie Mamed przecież ma z tą federacją ważny kontrakt, bo sądzę, że można było powiedzieć to samo i ktoś, kto się czasami lepiej dobiera słowa od Tomka Adamka, mógłby odpowiedzieć na to pytanie, nawet sprowokowanym ty, czy ja, czy paru innych ludzi odpowiedziałoby w sposób zupełnie inny, tylko powiedziałoby, przepraszam, mam ważny kontrakt, panie Andrzeju, z Federacją Fame, jestem gotów do takiej walki rewanżowej z Mamedem po wypełnieniu tego kontraktu.
Czyli wiele osób. <laughs>
I zabrzmiałoby to normalnie, sympatycznie, trochę inaczej zabrzmiało pewnie, niech się ustawi w kolejce, bo tutaj mam walki do wypełnienia. No, jestem jednak za tym, żeby wewnątrz tej grupy dużych sportowców, którzy dużo zrobili dla sportu w Polsce, no, żeby nie prowokować, żeby gdzieś ich nie skłócać, bo to jest kompletnie niepotrzebne. Ja rozumiem, że media dzisiaj muszą żyć jakimś tematem i lubią takie dymy.
Kliki, clickbaity <laughs> i dymy.
I dymy, dymy.
I dymy. Dobra, ale nie odpowiedzieć na pytanie. Procentowo, jak miałbyś rozłożyć szansę, to do którego pojedynku bliżej? Króciutko.
No myślę, że z Mamedem, bo Janek na pewno nie zawalczy w 2024 roku. Ja nie wiem, czy w ogóle 50-letni Adamek to będzie myślał o walce w 2025 roku. No <laughs> nie, no żartuję.
Tomek?
On zawsze będzie myślał, dopóki będzie stał i się gdzieś tam nie skaleczy, jak mawia Zygi Rozalski. Natomiast jeśli będzie propozycja, jeśli się będą zgadzać warunki, bo na pewno teraz pewnie mielibyśmy jako team swoje warunki, trochę inne niż przy okazji pierwszej walki. Nawet nie mówię o finansach, tylko o takich pewnych warunkach brzegowych, to nie wykluczam, że Że taki rewanż mógłby się na koniec roku zmaterializować.
A z Jankiem Błachowiczem miałeś kontakt po tym jego wpisie dotyczącym Tomka Adamka, czy jednak to...
Miałem. Rozmawialiśmy, wymieniliśmy kilka SMS-ów, pośmialiśmy się. Janek mówi, coś się musi dziać.
Okej, czyli zamieszał Janek w koziołku. No dobra, no to niech zostanie to enigmą, niech zostanie to melodią przyszłości. Mateusz Borek, serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
XTB KSW 92 już za nami, do zobaczenia.
Ciao.